Siemano wam wszystkim, tutaj trzeci już odcinek ze Skywarsów, jest ze mną Hubcio i Kanapka.
Elo.
Siema.
I będziemy teraz właśnie tak grać i... No. I tyle. Koniec, od...
Wow!
Koniec odcinka, <laughs> hehehe.
Mam złote jabłka dwa.
O lol! Lol, y, ej, ja mam y, ten, perłę.
No to idź na środek, my cię osłaniamy.
Spoko, to przyjdźcie tam szybko.
Dobra, ja tu wodę wylewam, bo mnie by koleś strącił.
Kana... Padłeś?
Nie, ale by mnie koleś strącił.
Kantaru. Kantaru. Kantaru.
Nie, ja, ja, ja już jestem na środku, to nie mogę być ja.
A mam mów, czy we mnie nikt nie strzela przypadkiem.
No ja nie wiem, ale do mnie koleś idzie.
No to uważaj.
Tak, uważać, jak idzie tutaj do mnie, ja się zaraz nim będę bił.
Dobra, już? Waliłeś go.
On ma pięć H P. No, zabiłem go. Już nie żyje.
O, Kantaru cię. Widzisz mnie?
Mam dwadzieścia butelek z expem.
Fuck, bym strącił.
Strącił cię koleś?
Prawie bym strącił.
Aha, spoko.
Hubi! Hubi! Dobra, ja idę do ciebie mostem i mów, czy osłaniaj mnie po prostu.
Jo. No chyba ja też idę mostem, jeszcze do końca nawet nie jestem.
No tak samo, dobra, ja tu wylewam wodę na wszelki wypadek.
Dobra, Kantaru jestem już.
Dobra, ja idę.
Spoko, da, dam ci seta, dam ci seta, gdzie ty? Dobra, chodź tu szybko! Dam ci seta. Y, mysz...
O, ale buks!
Ej! Aha!
Dobra, jestem.
Lol, lol.
Ja!
Jaki typ?
Ja!
Jaki typ? Dobra, chłopciu, poszukaj tutaj itemów jakichś, ale lol, to było takie L O L. Dobra,
Ej, what, co to było?
chłopciu, jakby co, my się nie możemy bić.
Czyli jak, wy, jak będzie zero na zero, no to wtedy już się nie, nie może, to wtedy już wygrywamy, tak?
Ej, chodź mostem, chodź.
Poczekaj, ja sobie enchantuję miecz. Ostrość, łuk, też moc. Mam z jedną tu.
Chodź, bo ja już się do typa buduję.
No a tu typ jest!
Dobra, ile wam tam tych typów?
Uważaj!
Widzę, widzę, wi... Aaaa!
Dobra, zwaliłem go. Dobry jest.
Dzięki, życie mi uratowałeś.
Te złote, a masz tu. Tu była moja wyspa ogólnie.
Ej, ja mam, ja, ja mam perłę Endermana.
Wbijam wiek. To nie, bo masz mało serduszek. No daj mi jakieś strzały, ja jestem dobry z łuku.
Ale co to było?
Ciśnij go!
Ja nie mogę.
Nie.
Dobra, dead. Buduj się tutaj.
Ile tam osób zostało?
Ej, jeszcze jedna.
A!
My już mamy po jednym ki... Fuck you! Tam siedzi, patrz tam.
Nie mów! Wiem, ja mam lagi.
Ej, masz, masz jakiś ten, jakiś klatę dla mnie? Czy nie?
Klaty nie mam.
Czekaj, ja sobie zjem złote lepiej. Dobra. Masz enchantnięczy miecz? Ja cię, czemu sobie nie enchantnąłeś miecza?
E.
Ja mam sharpness jeden na mieczu.
Lol, ale mam lagi, czekaj.
Masz level, jak chcesz.
Spoko, to ty tu kryj, a ja pójdę enchantować sobie mieczyk.
Spadł! Wygraliśmy.
Jej.
Uhu! Koksy! Dobra, jeszcze jedna runda, co?
Dobra.
Mm, nie, trzeba już to kończyć. Dobra. O lol, ale lagi. Dobra. E, w- mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. E, za- komentujcie, czy chcecie, y, żeby ten duet nadal był, żebym nagrywał akurat z tymi osobami, czy, czy jak.